Tosti z kości, szybka wrzutka dziś na stole nowość od naszej księgarni Orzeszki ze ścieżki, e, czyli taka karciana gierka, w której to e, będziemy układać sobie siatkę cztery na cztery, e, która to zawierać będzie jakieś tam zwierzątka, e, to co lubią e, jeść, ich jakieś e, schronienie, a także ścieżki, na których znajdziemy różne e, pożywienie. Grę zaczynam od tego, że rozstawiamy tu sobie taką planszetkę. Na tym miejscu znajdują się domki, tutaj kropelki, tam kogucik. No i pod spodem będą trzy karty odkryte ścieżek i jedna karta zwierzaka. No i w swojej turze wybieramy sobie jedną z kart, no i w zależności, którą wybraliśmy, to jeśli była to pierwsza, to dostajemy koguta, czyli będziemy na kolejną rundę pierwszym graczem. A jeśli do końca gry zachowamy koguta, to dostajemy dodatkowy punkt. Jeśli weźmiemy z drugiego pola, dostajemy kropelkę. Taką kropelkę możemy położyć na któryś ze znaczników, żeby zwiększyć punktację. I na przykład ten ptaszek nie lubi robali, ale jak dam tu kropelkę, to każdy robaczek na tej ścieżce będzie warty jeden punkt. Jeśli dałbym na tej truskawce, no to każda truskawka będzie już warta dwa punkty. Dalej, jeśli weźmiemy trzecią kartę, to dostajemy takie schronienie. Tutaj na karcie jest pokazane, ile rzeczy na ścieżce może zjeść ten ptak. On ma dostęp do czterech standardowo. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale za każde takie schronienie dajemy dodatkowy zasięg dodatkowej rzeczy, którą może zjeść. No i wreszcie na ostatnim polu jest dodatkowy zwierzak, którego możemy sobie dołożyć do naszej siatki. No i to będą tak naprawdę punkty. Nie możemy, nie możemy mieć ścieżek tak połączonych, żeby dochodziły do dwóch zwierząt, czyli każdy zwierzak musi mieć swoją osobną ścieżkę. No i cały czas układamy sobie, układamy, aż ułożymy całą właśnie taką siatkę cztery na cztery. No i wtedy obracamy sobie na drugą stronę. Tutaj to znaczy, o, zawaliło się stało. O, tu. I będziemy sobie podliczać naszymi znacznikami punkty. A punktami są właśnie tutaj te listka za zwierzaki, które dostaliśmy, a także sprawdzamy, jak daleko nasz zwierzak doszedł, do jakiego jedzenia miał zasięg. No i sprawdzamy, czy za to punktuje. Jeśli tak, to ile, to oczywiście dodajemy. No i na koniec właściciel kurczaka, kurczaka koguta dostaje jeden punkt. I tyle. Gierka mega prosta, ale całkiem przyjemna dla dzieciaków. Myślę, że w sam raz.
Tak, zresztą mi tu podpowiada, żebym przypomniał, że siatka może być cztery na cztery. Dobra, to wszystko. Także jeśli lubicie takie proste gierki, to orzeszki ze ścieżki powinny Wam się spodobać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Pa, pa!
Cześć.